Zajrzyjmy za kulisy nowej siedziby Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk w Olsztynie. 1 grudnia 2023 roku odbyło się uroczyste otwarcie budynku.
Dzisiaj żeśmy zakończyli prawie 12-letni proces ubiegania się o nową siedzibę. Ta jednostka, którą dzisiaj żeśmy oglądali i oddajemy do użytku, jest to spełnienie marzeń paru pokoleń pracowników. Jest to w zasadzie kontynuacja pracy moich poprzedników, bo jestem czwartym dyrektorem z rzędu, którzy na miarę swoich możliwości finansowych i okoliczności budowali ten instytut, począwszy od wynajmowania pomieszczeń od Akademii Rolniczo-Technicznej, poprzez trudny okres pracy w barakach, wtedy kazano nam na to mówić pawilony. Powolutku, powolutku awansowaliśmy takim systemem gospodarczym. Jak nas było stać na zbudowanie czegoś, tośmy to budowali.
Nowa siedziba Instytutu położona jest w bezpośrednim sąsiedztwie Olsztyńskiego Parku Naukowo-Technologicznego. Jak mówi Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna, zapowiada to ścisłą współpracę, która zaowocować może transferem wyników badań do biznesu.
Na pewno dzięki uruchomieniu tych nowych możliwości, jestem przekonany, potencjał Olsztyna naukowo-biznesowy znacząco wzrośnie. Będziemy przyciągać kolejnych inwestorów, jak i jednocześnie poprzez współpracę realizować bardzo wiele projektów innowacyjnych, które będą oddziaływały na rozwój naszego miasta, naszego regionu, naszego kraju i na pewno w skali międzynarodowej.
Olsztyński Instytut to wiodąca placówka w Polsce i jedna z najlepszych w Europie w dziedzinie nauki o żywności oraz tematyce rozrodu zwierząt i człowieka. Za wzorcowo realizowaną misję społecznej odpowiedzialności nauki Instytut zdobył tytuł Popularyzatora Nauki, przyznawany przez Polską Agencję Prasową i Ministerstwo Nauki.
Ten budynek, który dzisiaj oglądamy, bo wprowadzać się będziemy pewnie przez najbliższe pół roku, spełnia nasze oczekiwanie. Jest wybudowany w bardzo nowoczesnych technologiach. Myślę, że to będzie miejsce przede wszystkim, które ułatwi interakcję taką codzienną pracowników. My w tej chwili, pracując w czterech lokalizacjach, bardzo z tego powodu cierpimy. No, czasem przy okazji takiego wydarzenia jak dzisiaj spotykamy się raz w roku. No to jest sytuacja dla jednostki naukowej bardzo trudna.
Nowa siedziba Instytutu to ponad 10 tysięcy metrów kwadratowych, na których znajdują się m.in. zakłady badawcze i pracownie zintegrowane powiązane funkcjonalnie z laboratoriami specjalistycznymi typu Core Facilities, pomieszczenia do prowadzenia nieklinicznych badań biometrycznych oraz niezbędne zaplecze typowe dla profilu działalności Instytutu, administracja i wydawnictwo. Zostało też wydzielone laboratorium zwierzętarni spełniające najostrzejsze rygory Unii Europejskiej dla tego typu jednostek.
Instytut Polskiej Akademii Nauk tutaj w Olsztynie ma bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o możliwość rozwoju, potencjału rozwoju regionu Warmii i Mazur. Podkreślił to ostatnią inwestycją wspartą ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego, a mianowicie budowa swojej siedziby od nowa.
Nowa siedziba Instytutu Rozrodu Zwierząt i Badań Żywności Polskiej Akademii Nauk znajduje się przy ulicy Trylińskiego 18 w Olsztynie. Powstała w ramach projektu Centrum Badań Środowiska i Innowacyjnych Technologii Żywności dla Jakości Życia, współfinansowanego z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Warmińsko-Mazurskiego na lata 2014-2020. Wartość dofinansowania to 79 milionów złotych. Koszt całej inwestycji to ponad 109 milionów złotych, w tym 30 milionów to wkład własny Instytutu.